Witam, z tej strony SzadOM n, nie SzadOMon, tylko SzadOM n. I w tym odcinku powiemy sobie, który sezon Ninjago jest najlepszy i który najgorszy i wszystko pomiędzy. Lego Ninjago jest to jedna z lepszych, jak nie najlepsza seria, którą prowadzi Lego. Leci już od dosyć dawno. Wychowałem się na tej bajce. I po ty-, tych wszystkich sezonach, jakie powstały, postanowiłem zrobić ten ranking. Na wstępie zaznaczę, że jeśli włączyłeś ten film po to, by zobaczyć, od którego sezonu najlepiej zacząć oglądać, bo jeszcze nie oglądałeś, no to po-, powiem te tak. Zacznij gdzieś od najlepiej odcinków pilotażowych, albo od sezonu pierwszego, ewentualnie od sezonu jedenastego, a sezony osiem, dziewięć i dziesięć sobie odpuść, a, e, tak samo jak resztę tego filmu, ponieważ jest on przeznaczony dla tych, którzy już oglądali serial. A więc przechodzimy do materiału. Numer trzynaście. Sezon ósmy, Synowie Garmadona. Jest to jeden z gorszych, moim zdaniem najgorszy sezon Ninjago. Głównie się do tego przyczynił chyba zmieniony wygląd ninja. Ogólnie zmieniono c-, c-, cały serial. Wszystkie wątki z poprzednich sezonów wrzucono do kosza. Poprzednie sezony miały tą ciągłość. Wszystko w, y, zakończenie jednego sezonu w, y, no, dawało podstawy do rozpoczęcia kolejnego. A tutaj po prostu z sezonu siódmego wszystko wrzucili do kosza. Zrobili wszystko od początku, dość kiepsko. Ta seria potrzebowała restartu, bo faktycznie robiło się to już wszystko przewidywalne, ale nie w ten sposób. Y, y, no i antagoniści to Harumi była no, e, ciekawym antagonistą, bardzo ciekawa historia była. Tylko że przez całą resztę sezonu wszystko wskazywało na to, że to be-, będzie dobra postać, która nawet możliwe, że zostanie na dłużej. Ja tu po prostu nie, nagle jestem zła, boom bitch i tyle. No i wskrzeszenie Garmadona. Co, co mogło się spodobać widzom bardziej niż wskrzeszenie Garmadona? Jako ku-, kurde, nie pamiętam kim jest, ki-, kim była jego rodzina, po prostu A szkoda e, gadać. Przechodzimy do dalszej części. Numer dwanaście. Sezon dziesiąty. O tym serialu nie można szczerze dużo więcej powiedzieć niż to, że był on za krótki. To była fa- fabuła, która się nadawała na cały dziesięcioodcinkowy sezon, a tu cztery odcinki. Najkrótszy sezon, oczywiście nie licząc odcinków pilotażowych, bo to nie jest sezon. I tu nagle po prostu po prostu ciekawa historia w czterech odcinkach. Stworzyli złote bronie Spinjitzu, nie wiadomo co, czemu. Lloyd trzymał pancerz zrobiony z czterech broni Spinjitzu sam, sam po prostu i przeżył. Jak? Wątki były po prostu nudne i nie można więcej powiedzieć niż po prostu. Lecimy dalej. Numer jedenaście, sezon dziewiąty. Tutaj był bardzo ciekawy motyw, że historia jest prowadzona na dwa wątki. Lloyd, który stracił moce, no i ninja, którzy próbują wydostać się z świata smoków. Fajny był motyw, że po prostu Lloyd nie może pokonać Garmadona, więc musi czekać na powrót ninja. Był ciekawy motyw, z do, e, ciekawy wątek z dorastaniem Wu. Beznadziejny wątek z Oni. Beznadziejny Garmadon, który po, w pierwszych sezonach Garmadon mm, można było odnieść takie uczucie, że on jest skazany na bycie złym, że e, chce, chce z nie, mieć władzę nad Ninjago nie dlatego, że, że chce mieć tą władzę, tylko dlatego, że, że, że musi. A tutaj to po prostu jestem zły, bo tak. No i jeszcze Harumi, która w zasadzie jedyne co robiła, to się podlizywała Garmadonowi. Co jeszcze? No i jeszcze to, że Lloyd nie mo- jest za słaby, by walczyć z Garmadonem, więc musi czekać na ninja, a jak wrócili ninja, to on walczył z Garmadonem. I tyle. Co mogę powiedzieć? Więcej niż mech.
Przechodzimy właśnie z kategorii kiepskie do kategorii dobre, ale są lepsze. Numer dziesiąty, sezon drugi. Kamienna Armia. To był ciekawy sezon. Jeden z złoczyńców, których bardziej lubię, czyli Overlord. Overlord. Ciekawy motyw z Kamienną Armią. Szkoda, że się pojawia dopiero w połowie sezonu, bo w zasadzie pie-, pierwsze pół sezonu to jest historia jedna, a drugie pół sezonu to jest historia dru-, druga. Był dość ciekawy paradoks czasowy. Lubię paradoksy czasowe, ale nie lubię, jak się nie wywiązują ludzie z paradoksów czasowych. Niby złota broń została zniszczona w przeszłości, więc mega broń nie istniała, ale kapitan Soto nadal żył w Ninjago. Lloyd nadal był postarzony, więc ninja musieli być odmłodzeni, skoro musieli się postarzyć. Pa- paradoksy czasowe są zarąbiste. Yy, wkurzające jest tylko ich niekonsekwencja, która tutaj była zawarta. No i jakby w połowie sezonu historia zaczyna iść dalej, jakby tej pierwszej połowy sezonu w ogóle nie było. Pomimo tego, że podobno by, no była. Choć, choć nie wiadomo. A więc idziemy dalej. Numer dziewiąty, czyli sezon trzynasty. To był bardzo fajny sezon. Pierwszy, w zasadzie pierwszy raz przez cały sezon przejmowali się Colem. W zasadzie po, poza tym, że stał się duchem i że przestał być duchem, to przez cały sezon można było nawet o nim zapomnieć przez cały serial. O tym, że on w ogóle żyje. Chociaż przez chwilę nie żył, dobra, nieważne. Był, to było bardzo fajne, że się skupiał na Cole'u. By, cię dodali nowy rodzaj Spinjitzu, a to jest dosyć ciekawe, nowy rodzaj Spinjitzu. I którego nie znał nawet sam mistrz Wu. To był dość ciekawy wątek. W ogóle to był dość ciekawy serial. Byłby wyżej, gdyby nie to, że pozostałe sezony są po prostu lepsze. Idziemy dalej. Muszę przestać mówić idziemy dalej, bo na pewno was to strasznie wkurza. Ale ogólnie numer ósmy, czyli sezon pierwszy i węże, węże, więcej węży.
Ten sezon w zasadzie pokazał, czym będzie Ninjago, czyli będzie to o ninja, którzy używając Spinjitzu walczą z wężami. To się w zasadzie trzymało aż do sezonu jedenastego. Chociaż kto wie, może niedługo znów wrócą węże jako główni źli piętnastego sezonu, kto wie. Nie, choć nie ma nawet jeszcze czternastego, ale szóstego. Po prostu po, ten sezon był dobry w, w tym, co, co miał zrobić. Pokazanie, czym będzie Ninjago, w jakim kierunku pójdzie ta seria i takie tam. Więc... No, a... Kurde. Miałem nie mówić idziemy dalej, więc nie wiedziałem, co mówić. Okej, dobra. Idziemy dalej. Numer siódmy, czyli Turniej Żywiołów. Jest to bardzo fajny sezon. Dodał mistrzów żywiołów, czyli coś, co w ogóle nie było zapowiadane, a nagle się pojawiło i ca- cały serial się zmienił. Ogólnie ten, ten sezon y, lubię szczególnie z, z jednego powodu. Przez y, cały, przez poprzednie sezony było ca- cały czas robione takie: jesteśmy drużyną, wszyscy jesteśmy my ważni, ale wszyscy razem jesteśmy tyle samo warci, co jeden Lloyd. I to był pierwszy sezon, w których to nie Lloyd był najważniejszy. Niby w sezonie trzecim to yy, niby tam był bardzo ważny Zane, ale i tak to Lloyd był najważniejszy, bo to on miał złotą moc. Był bardzo ciekawy główny zły, czyli Chen, jeden z lepszych. Bardzo fajny motyw walki na arenach. To był bardzo ciekawy wątek. Ogólnie cały sezon był ciekawy. Główny, zwłaszcza moment, w którym się okazało, że Chen chce ze swoją armią zamienić się w węże. Więc przechodzimy do kolejnego punktu. Numer szósty, czyli sezon trzynasty, nie trzynasty, dwunasty. Jest to świetny sezon. Ninja zostali przeniesieni do gry. Ciekawy wątek, był bardzo ciekawy wątek Pixal i Zejna, którzy nie mogli wejść do świata cyfrowego, ponieważ byli robotami. Zwłaszcza odcinek, w którym Ryb Zane się naoglądał filmów detektywistycznych. Bardzo ciekawy wątek z twórcy gry. Bardzo ciekawy wątek u Nagamiego. W ogóle były ciekawe wątki.
I Jay, który w zasadzie wszystko zapoczątkował. W końcu dali tro- trochę więcej czasu mechanikowi, chociaż do tej pory nie mamy go w zestawach, chociaż w końcu powinien być. Już od dłuższego cza- czasu jest złym, jednym z głównych złych, a tutaj to w ogóle głów, praktycznie głównym złym. No to powinien się pojawić w jakimś zestawie. Świetny sezon, bardzo mi się podobał wątek, że trafili do gry. Dużo gram w gry, więc podobało mi się. Więc kolejnym punktem jest numer piąty, czyli sezon siódmy, Władcy Czasu. Uwielbiam paradoksy czasowe. Tutaj były one zrobione konsekwentnie. W miarę. Ale ogólnie bardzo mi się po- podobał wątek mistrzów żywiołów, którzy panowali nad czasem i zostali wyrzuceni. Jedyne, co mnie zastanawiało, to to, że w czasie walki tej w przyszłości nie korzystali ze złotych broni Spinjitzu tu do walki z władcami czasu, chociaż prawdopodobnie to było po to, by władcy czasu nie wykradli im tych broni, bo byliby już nie do pokonania. Ale ogólnie świetny sezon. Da, e, powrócili rodzice Kaja i Nii. Fakt faktem w s, e, sezonie ósmym z, nagle zniknęli, ale to, to jest wina ósmego sezonu, że wrzucił wszystkie wątki do kosza. Zmienił się trochę styl animacji, chociaż jeśli się na to, jeśli się na, na tym nie znasz, no to można było nawet nie zwrócić uwagi. Po prostu dobry sezon. Bardzo mi się podobał motyw. Numer cztery, czyli sezon piąty. Kurde, z, y, zarąbisty, przez mojego kolegę nawet uważany za najlepszy sezon Lego Ninjago. Bardzo ciekawy, y, jeden mój chyba ulubiony złoczyńca, czyli Moro. Jedyny złoczyńca, który pod koniec stał się, się dobry, ale i tak postanowił umrzeć, chociaż raz jeszcze wrócił. Był tam bardzo ciekawy wątek z grobem pierwszego mistrza Spinjitzu. Nauczyli się Airjitzu, którego oczywiście musieli zapomnieć w ósmym sezonie. Cole stał się duchem. To był, jak już mówiłem wcześniej, jeden z dwóch momentów, w którym się, który sprawił, że się pamiętało o tej postaci. Potrafił... Co?
M- m- niestety by, były tam też wady, typu na przykład pokazali już dobit, dobitnie pokazali, że są nic nie warci bez Lloyda. To było kurde takie żenujące. Moro opętał Lloyda i są kurde nic nie warci. Pozostali ninja. Nia dołączyła do ninja. To, to był bardzo ciekawy wątek. No i jeszcze Przeklęta kraina. To było kurde piękne. Fakt faktem później powróciła, ale nie uprzedzajmy faktów. Świetny sezon. Idziemy dalej. Numer trzeci. Wchodzimy na podium z sezonem jedenastym. Jest to zarąbisty sezon. Dzieli się na dwa rozdziały, więc po, powiem je po kolei. Rozdział ognia był bardzo ciekawy. Pokazali, że Wu nie był taki święty. To był bardzo ciekawy wątek z tym, że Kai stracił moce. Poka- pokazali no, nową rasę węży. Oczywiście węży. Ninjago węże. Bo, y, dość dziwny był wątek, że mumie ożywały pod wpływem lawy, ale dobra, nie oceniam. Ogólnie najfajniejszy tutaj był w pierwszym rozdziale to, to zakazane Spinjitzu. To było po prostu zarąbiste. Ale to, przez co ubóstwiam ten sezon, to jest rozdział lodu. Po prostu zarąbisty. Przyciągnął moją uwagę ta, tak bardzo. Po, po, to było po prostu bardzo ciekawe. Próbowali od, od, na, naleźć Zane'a. Potem się okazało, że w tej krainie cza, czas leci inaczej, że potem się okazało, że to po prostu Zane jest tym lodowym cesarzem, tylko po prostu zresetowała mu się pamięć. Bo oczywiście jak ktoś musi umierać, to tylko Zane, tylko jego można odbudować. Umierał chyba z kilka razy. To było po prostu świetne do oglądania. Nowa postać Akita, która była bardzo ciekawą postacią. To tutaj dodali te oczywiście, jak są retrospekcje, to mu- muszą być kreskówkowe teraz. Jak chcieli zrobić restart serii w ósmym sezonie, im to trochę nie wyszło, no to w jedenastym sezonie zrobili to znowu i tym razem to, to wyszło. Intro zostało już naprawione, po ósmym zostało zupełnie zepsute. Ale tutaj zostało w miarę naprawione, w miarę.
Był bardzo ciekawy wątek. Czemu mówię ciągle bardzo ciekawy wątek? To będzie jedna z niewyjaśnionych tajemnic. Ale ogólnie jedyna wada, jaką ja widzę, to jest, kurde, te odcinki poboczne, które nie wnoszą nic do fabuły. Były dość ciekawe z wyjątkiem jednego. Powróciła mroczna, powróciła jej znakomitość, czyli potwór, który dosłownie był mroczną krainą. To był po prostu taki potencjał. Powrót Moro, powrót innych świetnych postaci. Yy, Mogły być wydarzenia, które będą odczuwalne jeszcze przez kilka sezonów, a tu walą parodię komiksów. Ale poza tym sezon świetny. Przechodzimy dalej. Numer drugi. Jest to zarąbisty sezon trzeci. To był w zasadzie pierwszy sezon, który nie opowiadał głównie o zielonym ninja, czyli o Lloydzie, tylko o moim ulubionym ninja, czyli Zaynie. Jako, Zane jako pierwszy do, dostał z pozostałych ninja jako własny sezon. A do tego walczyli z robotami. To było... Byli wężonowie, którzy byli już dobrzy. Oczywiście muszą być węże. Powrót Py- Pytora. Ten serial był, ten sezon był tak zarąbisty. Miał wszystko, wszystko, miał wszystko to, co trzeba byłoby przyciągnąć moje, moją uwagę, jak ja miałem dziesięć lat. To było po prostu piękne. Przez bardzo długi czas ubóstwiałem ten sezon, głównie przez nostalgię, ale teraz po prostu ze względu na ten materiał musiałem zdetronizować go do drugiej pozycji. Świetny wątek z Mrocznym Władcą, którego próbowali pokonać kilka razy, ale za każdym razem jakąś, jakoś im się wymykał. Oczywiście był klasyczny motyw zdobądź lub obroń czy cztery przedmioty. Dlatego go również, głównie z tego powodu potrzebowało później ta seria restartu. Ale ogólnie sezon by, był świetny. No i wątek Technoostrzy. Wprowadzi... Ten sezon wprowadził Sariusa Borga i Pixal. Czy muszę coś więcej mówić? I w końcu, na samym podium może być oczywiście tylko jeden sezon. Od wielki i najlepszy Święto Umarłych. Nie, chwilę. Co? A tak.
Podniebni Piraci. Ten serial był, ten sezon był świetny. Skupił się na wątku Jaya i Nii. To był świetny wątek. Ninja umiera, co, co jakiś czas umierali. To był w zasadzie drugi sezon, który pokazał, że Lloyd nie jest aż tak bardzo ważny. Co oczywiście u mnie jest na plus, bo nie przepadam za Lloydem. Chociaż i tak jest spo-, chociaż jest spoko, ale mimo wszystko moim zdaniem jest drugim najgorszym ninja. Zaraz po Kolu. Bez urazy. Był po, po, to był po prostu świetny sezon. Świetny Nadakan. Było pokazane, że konsekwencje czynów ninja, że nie są aż tacy święci. Był świetny ten motyw ogólnie z tym, że całość się nie wydarzyło, ponieważ podróże w czasie. Uwielbiam podróże w czasie i paradoksy czasowe. Że Nadakan był sprytny tym złoczyńcą. Ninjago się rozpadało, to po prostu świetny sezon. Okej. W końcu koniec. Uff. Na koniec dodam tylko jeszcze, że była to moja opinia, więc macie pełne prawo, by się z nią nie zgadzać. Kto by się przejmował opinią jakiegoś olka z internetu, jak przecież y, można mieć własną opinię. Przejmowałby się ją chyba tylko jakiś inny Stefan z internetu. Więc jeszcze tylko klasycznie czy dowcip opowiem wam. Klasyk. Co oryginalnego powiedział youtuber pod koniec materiału. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie lubicie. No to pa.